Kielich świeżej krwi dla bogatego wampira? Czy instant wyrób krwiopodobny dla biednego? Moje kochane pierścionki. Każdy z nich ma swoje magiczne moce. Dzisiaj wybiorę ten. On uchroni mnie przed brzydką pogodą. Odziedziczyłam go po mojej prababci. Teraz pogoda będzie idealna. Dzisiaj na zewnątrz jest paskudnie. Panienko, weź swoją parasolkę. Nie potrzebuję jej. Pierścionku, pokaż, co potrafisz. Świetna robota. Pogoda znowu jest piękna. Panienko, czekaj na mnie. Mamy paskudną pogodę. Dobrze, że mam pierścień, który mnie przed nią ochroni. Jest mały, ale działa. Ej, o nie, gdzie on się podział? Jak mam go odzyskać? Nie, to nie ma sensu. Nie mam ochrony przed brzydką pogodą. Muszę wracać do domu. Spójrz na nasze ostatnie kreacje. To ekskluzywne modele. Nie chcę. Ta torebka jest najgorętszym przedmiotem sezonu. Nie interesuje mnie to. Mamy nową pelerynę dla wybranych klientów. Przymierz tę. To czerwony aksamit, w całości szyta ręcznie. Wow, jest piękna. Potrzebuję tej peleryny. Bogaci ludzie są szaleni. Wygląda, jakby była na mnie szyta. Jest zimno, powinienem się otulić, ale nie mam już ubrań. Moja szafa jest pusta. Mam pewien pomysł. Założę zasłonę zamiast peleryny. Przymierzę ją. O nie, słońce! Miałam wspaniały dzień. Krew jest świeża i taka pyszna. Ale już się skończyła. Mariuszu, przynieś mi kolejną lampkę. Gdzie jesteś, Mariuszu? A, zapomniałam. Poszedł odebrać moją nową trumnę. Dobrze, że mam pomocnika. Chodź tutaj, maluchu. Dobra robota, dobry chłopak. Spróbuję tego. Świetny wybór. To koniec mojej krwi instant. A psik! O nie, wylałem ją. To nie problem. Zbiorę co do kropelki. I gotowe. Siemaneczko. Cześć, szefie. Ile dziś zarobiliśmy? Proszę bardzo. Czy to wszystko? Tak mało. Przez ciebie tracę pieniądze. Szefie, staram się z całych sił. Mam dość. Weź wszystko, co zarobiłeś. Zwalniam cię.
To ona! Szybko! Gdzie jest mój telefon? Żadnych fotek. Wyłącz aparat. To dziwne. Byli tu jedynie paparazzi i strażnik. Jak? Nie rozumiem. Proszę stań tutaj. Zrobię kilka fotek na naszą ścianę sław. Uśmiech, spójrz w bok. Dokładnie tak. Chwila, zobaczę jak wyszło. Co? Nie rozumiem. Co się stało? O ludzie, kolejna słaba fotka. Ciekawe, ile to potrwa. Nieźle. Mariuszu, nie ruszaj się. Stój prosto. Czy tak jest lepiej? E, nie. Udawaj martwego. A! Idealnie, dokładnie tak. Portret skończony. Spójrz, co sądzisz? Co to ma być? Jest idealne, genialne! Zaczynajmy. Nauka rysunku, lekcja pierwsza. Narysuj kółko, to proste. Następne zadanie. Co? Martwa natura. Rysunek to nie moja para kaloszy. Głodna jestem. Co mamy w lodówce? Oj, moje piękne pazurki. Nie chcę zniszczyć mojej stylizacji. Gdzie jest Mariusz? Tak, panienko? Moja ukochana krew jest świetna. A B najrzadsza z możliwych. Mmm, jest pycha. Mój brzuszek burczy. Potrzebuję przekąski. To od dawna jest puste. Poszukam w mojej starej torbie. Dziadku, czy znowu robisz sobie żarty? To się nie przyda. Ale fart! Zeszłoroczna krew! Mój skarb! Dobrze, że zostało kilka łyżek. Ojejku, prawie nic nie ma. Ale co tam? Jolo! Zużyję całą. Dodam ciepłej wody i mam gotowy obiad. Już ją wypiłem. Ostatnie krople są najpyszniejsze. A wszystko, co dobre, szybko się kończy. Lustra pokazujące odbicia wampirów naprawdę istnieją. Ale stać na nie jedynie bogatych krwiopijców. Takich jak ja. A ta szczoteczka kosztowała mnie fortunę. Dodatkowo ta pasta jest zrobiona z czystego złota. Moje kły muszą błyszczeć i połyskiwać.
Idealnie. Jestem gotowa do podbicia świata. Najpierw wymyję twoje zęby, teraz moje. Au, mój kiełek! Złamał się. To katastrofa. Potrzebuję lustra. Zobaczmy. O, nic nie widzę. No tak, jak mogłem zapomnieć? Wampiry nie odbijają się w lustrze. Poproszę specjał szefa kuchni. I wasz popisowy koktajl. Byle szybko. Oto twoje zamówienie. Świeże, krwawiące serce. Wygląda pysznie. Nie mogę się doczekać, by go spróbować. Nie potrzebuję sztućców. O tak. Mmm. Jest nieziemsko pyszne. Nieco świeżej krwi. Mniam. O, został jeszcze kawałek. Na deser. Wezmę burgera. Proszę. Mogę dodać keczupu? Pewnie. Keczup wygląda jak krew. Dodam go dużo. Dzięki. O jejku, smakuje wyśmienicie. Prawie tak pysznie jak świeża krew. Dzięki. Ble. Szukam sprzedawcy nie starszego niż pięćdziesiąt lat. A, no tak, ja mam dwieście pięćdziesiąt. Strażnik nocny. To brzmi nieźle. tysiąc pięćset, tysiąc sześćset. Kto śmie mi przeszkadzać? Przepraszam, panienko, chcę porozmawiać o pracy. Siadaj. Potrzebuję roboty. Niech no na ciebie spojrzę. Co to za łachmany? To moje jedyne ubrania. Nie mam nic innego. Co? To niedopuszczalne. Wynoś się stąd. Co za słaby dzień. Ale wystawna restauracja. Mam nadzieję, że stać mnie na nią. Oto twoje zamówienie. Podwójny ketchup. Dziękuję. Czy to podwójna porcja? Ojejku. Ała, to srebrna łyżka. Panienko, to twój ulubiony stolik? Sprawdź zastawę, Mariuszu. Wyczuwam srebro. Usuń je. Zagrożenie wyeliminowane. Świetna robota, Mariuszu. Cieszy mnie twoja obecność w naszej pracowni. Proszę za mną. Zobacz nasze nowe produkty. Aksamitna trumna będzie pasowała do twoich pięknych włosów. Podoba mi się. Masz dwie różne pokrywy do wyboru. Ta unikalna złota pokrywa na wszystkich zrobi wrażenie. Albo ta modna w kolorze turkusowym. Co mogę zrobić? Podobają mi się obie. Są wspaniałe. Nie mogę się zdecydować.
Płacę gotówką. Wow, co za szczodry napiwek! Dziękuję za zakupy u nas. Zapraszamy znowu. Pora na sen. Zamknę pokrywę. Ups, rozpadła się. Trumna z tektury to był słaby pomysł. Nikt mi nie składa życzeń. Wszystkiego najlepszego. A, Mariuszu, to tylko ty. Tak, panienko, upiekłem dla ciebie tort. Dzięki. Ile? O, panienko, to prezent. Jesteś taki słodki. Dziękuję. Nikt wcześniej nie zrobił dla mnie tortu. Mariuszu, spróbuj krwi pierwszego gatunku. Nie, podziękuję. Następnym razem. Mam dziś urodziny i będziemy świętować tylko we dwójkę. Dobrze, że mnie nie zostawiłeś, Edwardzie. Powieszę cię tutaj. Zapalę świecę i złożę życzenie. Ale nie mogę jej zdmuchnąć. Poczekam, aż sama się wypali. Niech żyje, żyję ja. Imprezowa czapeczka dodaje uroku, ale nie jestem zadowolony. Zapalę świeczkę i pomyślę życzenie. Gdybym miał przyjaciół. Woohoo! Czy jest coś lepszego niż impreza? Jedynie impreza z przyjaciółmi. Tu nikt nie przyszedł i nie przyjdzie. Nie mam przyjaciół. Kumple, tak! Zamawiałaś pizzę? O, to tylko dostawca pizzy. Czekaj, pamiętam cię. Przepraszam, że cię nie zatrudniłam. Nie szkodzi, nie chowam urazy. Zostaniemy przyjaciółmi? Pewnie! Podobał ci się nasz filmik? Napisz w komentarzu i powiedz nam, którego wampira polubiłeś bardziej? Biednego czy bogatą? I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.